Zbliżcie się. Siądźcie przy ogniu odganiającym cienie, albowiem to czas na opowieść. Nie rzucajcie kamieniami, bo możecie trafić w Huldufólk, a wtedy ukryci nie wyjawią wam sekretów, które mogą uratować nasze życie. Askia wybuchła, czerniąc niebo, przynosząc głód, burząc mury między Midgardem i Jotunheimem. Teraz nasze skaliste wyspy nawiedzają jotunowie, a ziemia drży pod ich stopami. Ale nadchodzi Seitkona, ta, która zagląda za całun świata. Widzi rzeczy, których nie ma, ale mogą być. Oto opowieść o wojowniczce z Orkadów o imieniu Senua i o tych, którzy za nią poszli. Czy uratuje nasze skaliste wyspy przed olbrzymami i draugrami? Czy może utonie w mroku otchłani cienia rzucanego przez jej ojca? Zbliżcie się, siądźcie przy ogniu, albowiem to czas na opowieść. Ale gdzie z łapami do opowieści? Proszę mi tu nie wchodzić w interakcję. To nie taka opowieść.
I'm not leaving until I get what I came for.
No fight left in you.
She will hunt us.
When it all went to hell, people started coming to us.
I am almost here.
Not far now. You can see it from here.
I will free you from your hell.
Witajcie, nazywam się Tomasz Stanisławson, znany także jako Quazr, a to jest recenzja gry Senua's Saga Hellblade 2 w wersji na konsolę Xbox Series X. Gra wyszła też na PC-ty z systemem Windows. Miałem dość mieszane odczucia, kiedy Ninja Theory ogłosili, że tworzą kontynuację gry Hellblade: Senua's Sacrifice, zamieniając dla dodatkowej dezorientacji graczy kolejność elementów tytułu i nazywając sequel Senua's Saga Hellblade 2. I to Hellblade, tak na marginesie, nie ma żadnego sensu, bo w drugiej części tytułowe piekielne ostrze, czyli Gramr, miecz Helheimu, w ogóle się nie pojawia. Ale moje mieszane odczucia wynikały głównie z tego, że ta dość kameralna opowieść o piktyjskiej wojowniczce z zaburzeniami psychotycznymi, która wkracza do nordyckiego piekła, aby uratować ukochanego, wydawała mi się zamkniętą historią, a sama postać protagonistki jawiła mi się jako dość trudna do wykorzystania w innym kontekście. Cóż, tu się myliłem. W drugiej części przyłączamy się do Senuy, kiedy to zbliża się ona do wybrzeży Islandii na statku islandzkich łowców niewolników, po tym jak dała się im pochwycić. Łowcy niewolników od dawna dręczą jej rodzinne Orkady i pragnie ona dotrzeć do źródła tego problemu, zabić przywódcę i zakończyć napaście Islandczyków. Statek tonie, Senua prawie też, ale wyrzucona przez falę na brzeg rusza w podróż, a po drodze przyłączają się do niej różni ludzie. Tak, Pomimo tego, że bohaterce nadal towarzyszą przeróżne wizje i nierzadko zarówno jej, jak i graczowi trudno jest odróżnić rzeczywistość od halucynacji, to tym razem w jej otoczeniu pojawiają się prawdziwi, żywi ludzie. Chyba. I właśnie tu, na Islandii, Senua trafia do świata, w którym jej wizje nie są uznawane za przekleństwo, bo okazują się darem. Darem, który może uratować miejscową ludność przed nękającymi ich olbrzymami. Warto tu zaznaczyć, że aby zagrać w tę odsłonę serii, nie trzeba koniecznie znać pierwszej części. We wstępie otrzymujemy streszczenie wydarzeń z poprzedniej gry, ale nawet bez tego opowieść jest zrozumiała. Nie znaczy to oczywiście, że znajomość wcześniejszych dziejów Senuy nie da nam pełniejszego obrazu postaci i nie pozwoli się lepiej wczuć w opowieść. Naprawdę podobało mi się to, jak rzecz ponownie miesza realia geograficzne i historyczne, dodając mitologiczne elementy z islandzkich wierzeń w formie wizji, chociaż reakcje innych bohaterów na otaczające nas wydarzenia potrafią zasiać w nas zwątpienie, czy oby na pewno są to tylko wizje. Dla kogoś, kogo interesują tamte realia historyczno-kulturowe, ta gra to prawdziwa uczta. Ja miałem zresztą skojarzenia z filmem Viking Roberta Eggersa, swoją drogą świetnym i opatrzonym trochę podobnym klimatem, też mieszającym historyczną rzeczywistość z mitologicznymi wizjami, aczkolwiek gra o przygodach Senuy jest o wiele bardziej odrealniona. Ponownie każdy krok bohaterki jest komentowany przez głosy w jej głowie i dobrze jest grać w słuchawkach, bo słyszy się te głosy tuż przy uszach. Tak samo jak w pierwszej odsłonie, produkcja dźwięku jest tu imponująca.
Stand by and watch. Fight him! You can. Why didn't you stop it? Too slow, too weak.
You let her die.
I ponownie to nie jest narracyjnie przyjemna gra. Pełno tu elementów horrorowych, ciężkiego i gęstego klimatu oraz mroku, a furie w głowie bohaterki naprzemiennie dopingujące i poniżające ją potrafią zmęczyć. Nie jest to lekkie doświadczenie, co oczywiście nie czyni go złym doświadczeniem. Nie mam dostatecznej wiedzy, aby ocenić, na ile trafne historycznie są przedstawione realia w Hellblade 2, ale na moje amatorskie oko wyglądają względnie prawilnie. Z ciekawostek, które zauważyłem, Islandia w VIII-IX wieku nie była tak wykarczowana jak dzisiaj i spora część jej powierzchni porośnięta była brzozowymi lasami. Kiedy w pewnym momencie fabuły Senua dociera do lasu, to faktycznie rosną w nim brzozy. Szanuję za ten drobiazg. Tempo opowieści nie jest zbyt szybkie, co samo w sobie nie jest złe, aczkolwiek mam wrażenie, że jeden fragment historii jest trochę za długi. Kiedy Senua schodzi pod ziemię do systemu jaskiń i ten segment opowieści mi się dłużył. Te jaskinie chyba zrobione są z jelita grubego praolbrzyma Ymira, z którego ciała powstał świat. Długie jak ze Świnoujścia do Radomia. Niemniej cała gra nie jest zbyt długa, bo można ją ukończyć w 7-8 godzin. I tu pojawia się mały zgrzyt. Jak niejednokrotnie wspominałem, nie jestem zwolennikiem przeliczania złotówek na godziny grania, ale trudno nie zauważyć, że trwająca tyle samo pierwsza odsłona Senuy miała koło premiery cenę na poziomie 30 euro, a druga domyślnie wyceniana jest bliżej 50 euro. Oczywiście to nie jest do końca uczciwe porównanie. Pierwsza odsłona była średniobudżetową grą niezależną z wysokobudżetową grafiką, a druga jest już normalnym tytułem wysokobudżetowym i to widać. Mamy tu więcej postaci ze świetnymi animacjami twarzy, epickie sceny zbiorowe, a i przeróżne wizje bohaterki weszły na wyższy poziom. Można się tu zachwycać grafiką, która faktycznie wygląda świetnie, ale mnie podobał się tu nie tyle realizm, co właśnie owo odrealnienie wplecione w całość. Dziwne przejścia, niewygodne zbliżenia, jakieś ręce obejmujące twarz protagonistki, które chwilę później znikają, aby ukazać szerszy plan. Fotorealizm przełamany fantasmagorią i stylem. Niemniej trudno jest mi polecić grę na 8 godzin za grubo ponad 200 zł. Czy można ten czas jakoś wydłużyć? Teoretycznie tak, bo po przejściu odblokowują się nowi narratorzy i możemy całej opowieści doświadczyć ponownie, ale tym razem zamiast bezpostaciowej narratorki w poszczególnych fragmentach towarzyszyć nam będą głosy napotykanych przez Senuę postaci i dzięki temu poznamy ich spojrzenie na tę opowieść. Ba, jeśli znajdziemy wszystkie słupy runiczne robiące tu za znajdźki, to odblokowujemy jeszcze trzecią wersję narracji. Problem w tym, że kiedy przechodzimy grę drugi raz, jej powolne tempo zaczyna być problemem. Przerywniki filmowe można pomijać, ale nie ma to sensu, skoro gramy dla nowych narratorów, których właśnie w tych przerywnikach słyszymy. Senua porusza się z prędkością godną ślimaka. Przycisk biegania pomaga niewiele i wydaje się być połączony z przyciskiem przetrąconej nóżki, a przydługie jaskinie do grubego jelita praolbrzyma Ymira dorzucają jeszcze jelito cienkie. Nie stają się oczywiście dłuższe, ale bardziej się dłużą. Nie ma tu też żadnych wyborów, aby przy drugim podejściu można było zobaczyć inne zakończenie. Nie mam z brakiem wyborów problemu, bo uważam, że nie każda opowieść powinna oferować wybory, ale tu dokłada się to do faktu, że to naprawdę jest gra na 7-8 godzin. Całą sytuację ratuje to, że tytuł jest w Game Passie, a niecałe 50 zł, czy ile tam teraz kosztuje miesiąc Game Passa, za możliwość zagrania w Hellblade 2 to już uczciwa cena. No dobrze, ale tyle gadam o treści gry, która tu dominuje, ale jak jest z rozgrywką? Jak się w to właściwie gra? Niezbyt. To znaczy w tej grze nie ma zbyt wiele gry. Oczywiście tak samo było przy pierwszej części, ale jakimś cudem twórcom udało się sprawić, aby tu było jej jeszcze mniej. To wciąż jest głównie liniowy symulator chodzenia i biegania z przetrąconą nóżką, z domieszką prostych zagadek logicznych oraz nieskomplikowanej ciachanko-rąbanki mieczem.
Odchodzimy od lokacji do lokacji. Od czasu do czasu drogę zamyka nam wyimaginowana brama zapieczętowana jakimś symbolem i Senua musi użyć swojego pięknego umysłu Russella Crowe'a, aby znaleźć w obiektach otoczenia, glonach, deskach i innych rupieciach elementy owego symbolu. Z czasem zagadki trochę się komplikują, bo musimy się skupiać na jakichś obiektach, aby zmienić ich naturę, na przykład przemieniając ścianę w pochylnię albo przejście, ale nigdy nie stają się jakkolwiek trudne. Tak naprawdę w zasadzie nigdy nie wychodzą poza schemat idź do dziwnego obiektu, naciśnij przycisk, powtórz z innymi obiektami, aż droga dalej będzie otwarta. To samo mieliśmy w poprzedniej grze. Za to walka z wrogami, prawdziwymi i wyimaginowanymi, jest jeszcze mniej złożona niż w pierwszej odsłonie, jakimś cudem. Już tam była ona niezbyt skomplikowana, ale tu jest jeszcze mniej. Teraz już nie walczymy z grupami wrogów, bo nawet jeśli bierzemy udział w zbiorowym starciu, to zawsze tłuczemy jednego niemilca i dopiero w ramach jakiejś szarpaniny przerzucamy się na kolejnego. Kamera podczas walki jest tak blisko protagonistki i ukazuje akcję pod takim kątem, że poruszanie się po arenie nie ma za bardzo znaczenia. Sprowadza to model ciachania do robienia uników lub parowania, kiedy atakuje adwersarz, wyczuwania, kiedy należy wykonać szybki atak, a kiedy ciężki, rozbijający gardę przeciwnika i wykorzystywania ładującego się skupienia, aby szybko pociąć natręta, nie dając mu czasu na reakcję. Starcia są bardzo widowiskowe i świetnie animowane. Pełno tu przeróżnych uderzeń, pchnięć, chwytów i innych płynnie łączących się interakcji między walczącymi. Ale nasz wpływ na to, która z tych animacji się odtworzy, jest mocno ograniczony. Ba, nie ma tu nawet jakiegoś poziomu zdrowia bohaterki. Giniemy wtedy, gdy przyjmiemy na twarz zbyt wiele ciosów w ciągu, ale wystarczy jedna czy dwie skuteczne kontry, aby wszelkie rany zostały nam wybaczone. I z tym modelem walki mam szerszy problem. Pierwszy Hellblade był małą grą z niskim budżetem, więc ta cała prostota była łatwa do zaakceptowania. Ale tutaj budżet już był i można było zrobić też coś więcej z rozgrywką, jakoś ją rozwinąć, uczynić wciągającą, interesującą albo zwyczajnie głębszą, czy oferującą jakieś wyzwanie. Tymczasem zrobiono krok w przeciwnym kierunku i Hellblade 2 jeszcze bliżej do interaktywnego filmu, ale jednocześnie twórcy starają się nam udowadniać, że jednak jest to gra, bo w regularnych odstępach wrzucają nas w sceny walki, nawet wtedy, gdy ich wystąpienie wydaje się narracyjnie bezsensowne i losowe. Więcej niż raz dzicy draugrowie wyciągani są jak z kapelusza, aby Senua miała komu wbić miecz w szyję albo brzuch, a gracz przypomniał sobie, że to gra. Mam wrażenie, że jest w tym pewne kłamstwo, które być może twórcy powtarzają też sami sobie. W tym modelu walki, ale i w batalistycznej scenie z olbrzymem na wybrzeżu, którą prezentowano na konferencjach na długo przed premierą. Scenie, w której cała interakcja to trzymanie analoga, aby biec i naciśnięcie przycisku, aby rzucić włócznię naszykowaną w predefiniowanym momencie. Ninja Theory już wtedy obiecywało nam tym pokazem bardziej grę.
I tymi sekwencjami walki stara się krzyczeć: tak, tak, to całkiem growa gra, patrzcie na tę slasherową rozgrywkę. Ale to iluzja. Przejażdżka przez straszny nordycki dom w parku rozrywki. Łatwo stanąć w obronie takiej gry, nazywając ją doświadczeniem, ale jesteśmy tu naprawdę blisko filmu, który usilnie udaje, że nim nie jest. Ale właśnie, tu zadałem sobie pytanie, gdyby Senua's Saga Hellblade 2 było nie grą, a filmem, to czy byłoby dobrym filmem? Cóż, trudno mi to ocenić, bo nie zajmuję się recenzowaniem filmów. Mnie się całość podoba, ale zdaję sobie sprawę, że podobają mi się prawie wszystkie dzieła kultury, które ocierają się o przedchrześcijańskie wierzenia oraz folklor. Po prostu lubię takie tematy. Niemniej pewne elementy mi tu zgrzytały. Chociażby ta przydługa sekwencja w jaskiniach, przeciągnięta i nużąca. Ponadto w grze słyszymy wiele wypowiedzi, ale większość z tego to narratorka oraz głosy w głowie bohaterki i tylko od czasu do czasu pojawiają się dialogi. Właśnie w nich mi coś nie do końca grało. Akcja osadzona jest pod koniec VIII lub na początku IX wieku naszej ery, a bohaterowie rozmawiają zbyt współcześnie. Oczywiście nie oczekuję, że język będzie silnie stylizowany albo że postacie będą mówić w staronordyckim, ale momentami miałem wrażenie, jakby ktoś przebrał współczesnych ludzi w kostiumy. Chyba najbardziej zazgrzytało mi, kiedy jedna z postaci powiedziała bardzo współcześnie brzmiące okej.
Okay.
Czy jest to okej? Nie wiem. Może. Okej. I dopiero pod koniec gry całokształt opowieści naprawdę mnie zainteresował. Zaczęły obchodzić mnie losy bohaterów, bo wcześniej moją uwagę głównie podtrzymywały elementy mitologiczne i próby rozgryzienia, co jest prawdziwe, a co nie. Nie wiem, czy to dobrze świadczy o jakości scenariusza. Z drugiej strony samo zakończenie i to, w jakim świetle stawia całą resztę opowieści, naprawdę mi się podobało. Nie chcę wchodzić w spoilery, więc powiem tylko, że to, co twórcy chcieli tu przekazać, jest niegłupie, może trochę banalne, ale aktualne także dzisiaj. Nawet jeśli nie byłem zachwycony każdym elementem opowieści, to ostatecznie całokształt mi się podobał. Normalnie bym się nad takimi rzeczami nie zastanawiał, bo zazwyczaj rozgrywka jest dużą częścią doświadczenia i może wypełniać nierówności fabuły. Ba! Nawet pełne bzdur, papierowych postaci i źle napisanych dialogów gry Davida Cage'a łatwiej przełknąć, bo gracz podejmuje decyzje kształtujące historię i przez to automatycznie jest zaangażowany w ukazywane wydarzenia oraz los bohaterów. Tu tego nie ma. Nasza rola ogranicza się głównie do naciskania przycisku uruchamiającego taśmociąg, którym jedziemy przez opowieść. I nie można odmówić Hellblade 2 tego, że ma, nawet jako film, sporo innych zalet. Klimat, muzykę, czy, o czym wspomniałem, naprawdę widowiskowe sceny oraz pracę kamery niemożliwą lub bardzo trudną do osiągnięcia w tradycyjnej produkcji kinematograficznej. To jest uczta dla oczu i to nie tylko z powodu technicznych aspektów wykorzystania silnika.
Dyskusja o tym, czy mamy do czynienia z grą, jest tak naprawdę dyskusją semantyczną, ale to wrażenie obcowania z filmem miało jedną nieoczekiwaną zaletę. Przez to nie przeszkadzał mi fakt, że gra działa w 30 klatkach na sekundę na Xbox Series X, a przecież w tej generacji konsol opcja 60 FPS-ów stała się standardem. Ale jak to film, to po co 60? I oto całe Senua's Saga Hellblade 2. Przyznaję, że jestem tu trochę rozdarty. Z jednej strony to audiowizualne cudo, a do tego wspaniałe doświadczenie dla miłośników dawnych mitologii i tamtych realiów historycznych. Z drugiej strony to trochę zawód, bo pierwszy Hellblade był efektem wyciskania możliwie jak najwięcej z ograniczonego budżetu, więc wydawało się, że po zniesieniu tego ograniczenia dostaniemy coś niesamowitego, rozwiniętego i poszerzonego, a dostaliśmy w zasadzie to samo, ale z ładniejszą oprawą i scenami ukazanymi z większym rozmachem. Można by powiedzieć, że pieniądze poszły w grafikę, a parafrazując starego barda, projektant forsę wziął, potem zaczął pić i z rozgrywki wyszło dno zero, czyli nic.
Wszyscy święci bal.
Ale mimo to uważam, że w ramach Game Pass warto tego doświadczyć. Za pełną cenę, no nie wiem. Poczekałbym na promocję. No chyba, że wam do portfela.
Złoty sypie się kurz. Ty, ty, ty.
Cóż, udanego przepędzania olbrzymów do Jotunheimu. Game on!